Brzesko i ulica Konstytucji 3 Maja. Znajdź absurd, o.
Mam znaleźć absurd. O mój drogi chłopie, nawet oczu nie otworzę, a już wiem. Widziałeś kiedyś coś takiego? No leżący krawężnik.
Też, ale ten krawężnik i te zatoczki zarośnięte trawą są częścią pewnej inwestycji, dosyć krótkiej, bo zaczynającej się tutaj, kończącej się tam. Ma to jakieś 200 metrów.
Rozpocznijmy jednak od genezy. Rok pański 2015. Uchwalono wtedy, że za 100 tysięcy złotych wybuduje się tutaj nowy chodnik. 2015 to jest istotne. Rok 2017 budżet, a jakże obcięto o połowę, a więc do 50 tysięcy złotych, a w roku 2019 za połowę budżetu mamy połowę chodnika.
Brawo, bravissimo, piątka z plusem, jakby to powiedział jeden pan. Połowa chodnika, ale połowy mieszkańca Brzeska tutaj nie uświadczysz. Dlatego biedni ludzie musieli kupić sobie samochody.
A za 50 tysięcy złotych to tych 500 plus to będzie? Wola Boga, ze 100.
Brawo, matematyku.